Witajcie na kanale. Dzisiaj mam przed sobą miks za 50 zł. Super 7, szczęśliwe linie, super linie, magnetyczne 5, szmaragdowe dolary, Money Maker i Paradiso. I tutaj sobie zaczniemy od tej najmniejszej. Siódemeczka, super 7 z numerkiem 26. Szukamy siódemek. Mamy 3, 6, jest siódemka, super. 4, 9, 8 i 2. Mamy czarną, czyli tu mamy 2 złote. Super, zawsze coś. Nie wiem, jakie tu kontrolne. Q. Ok. A teraz szczęśliwe linie. Troszkę oddalę. Ok, mam nadzieję, że wszystko widać. Ok. Czyli zaczynamy drapać. Zapeczka z numerkiem 23. I szukamy po dwa symbole. Co my tu mamy? Serce i ananas. Serce i ananas. Serce jest tu. Ananasik jest tu. Tu mamy jeszcze serce. I tutaj też jest serce. Ok. Teraz gwiazda i diament. Gwiazda. Diamencika nie widzę. Tu jest jeszcze gwiazda. Teraz cytryna i kości. Kości są tu. Cytryna. Dobra. Następnie mamy tęczę i złoto. Tęczę mamy tu. Złoto.
Złoto i tęcza. Złoto jest tu. To wszystko. Następnie słońce i sakwa. Słońce jest tu. Słońce jest tu. To wszystko. Słoń teraz i kwiatek. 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 Tu jeszcze było słońce. Tu mamy słonia. Tu jest słoń. Kwiatek i słoń. Tu jest kwiatek. I to wszystko. Następnie księżyc i gruszka. Księżyc i gruszka jest tu. Gruszkę mamy tu. Księżyca nie widzę. Następnie winogrono i krab. Winogrono i krab. Krab jest tu. Tu mamy kraba. Tutaj jest winogrono. I to wszystko. Następnie wisienka i trefl. Wisienka i trefl jest tu. Wisienki nie widzę. Teraz pik i garnek. Pik mamy tu. Pik jest tu. Ok, i dwa ostatnie. Mamy arbuza i truskawkę. Arbuz, arbuz i zdrapeczka przegrana. Zobaczymy sobie kontrolnie. S i Q. Teraz super linię. Zdrapeczka z numerkiem 11. Tu będę przesuwać. I co my tu mamy? Łódź i czapka. Łódź i czapka. Czapkę mamy tu. Czapka jest tu.
Łódź i czapka. A czapka jest tu, a łodzi nie widzę. Tu mam jeszcze czapkę. Ok. Teraz cytryna i serce. Serce jest tu. Cytryna. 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 I to wszystko. Następne dwa. Parasol i biedronka. Parasol i biedronka. Nie widzę. Następnie, co my tu mamy? Motyl i kwiat. Kwiat i motyl. Kwiat. Motyl. I tu mamy kwiata. I tu jest jeszcze motyl. Następnie słońce i klucz. Słońce i klucz. Klucz jest tu. Tu mamy słoneczko. Tutaj też jeszcze jest słoneczko. Tu mamy słoneczko, tu jest klucz. Tu jest klucz. Ok. A następnie korona i arbuz. Korona i arbuz. Korona jest tu. Tu mamy arbuza. I tu jest jeszcze arbuz. Następnie diament i sakwa. Diament i sakwa. Sakwę mamy tu. Tu jest jeszcze słoneczko. Diament i sakwa. Sakwa jest tu. Diamencika nie widzę. Ok. Kości i gwiazda. Gwiazda. Kości. Gwiazda.
Ok. Teraz ptak i wiatrak. Ptak i wiatrak. Ptak jest tu, wiatraka nie widzę. Dwa przedostatnie. Balony i moneta. Balony są tu. Moneta, moneta. Balony. Moneta. Tu jest jeszcze gwiazda. I dwa ostatnie. Rolki i tęcza. Tęcza jest tu, tęcza mamy tu, tęcza jest tu, tu jeszcze był arbuz, tęcza, rolki i to wszystko, czyli przegrane. Co my tu mamy za kontrolne? R, A. Teraz magnetyczne 5 z numerkiem 21. Szukamy czarnej lub niebieskiej piątki. Niebieska nam mnoży. I co my tu mamy? 7, 2, 2, 3, 1, 8, 9, 1, 2, 4, 8, 3, 7, 6, 8, 9, 6, 7, 9, 1. Czyli zdrapeczka przegrana. A, U, W. Teraz szmaragdowe dolary. Co my tutaj szukamy? Dolara i podkowy. Podkowa nam mnoży razy 2. Zdrapeczka z numerkiem 21. Dolary i podkowy. A my mamy śliwkę, a dzwon, pik, garniec, banan, serce, korona, Arbuz, melon, ananas, tęcza, motyl, awokado, karo, a jabłko. Mamy brylant, szmaragd, szmaragd, przepraszam. Czyli zdrapeczka jest wygrana. Wiśnia, klucz, trefl, cytryna i muszla. A mamy pod szmaragdem dyszka, zwrocik, ale zawsze. Co to jest za kontrolne B? B. Ok. Teraz mamy Paradiso z numerkiem szóstym i drapiemy. Co my tu mamy za symbole? Chmura i ryba. Chmura i ryba. Tu mamy chmurę, tutaj jest ryba, tu jest chmura, tu mamy chmurę, tu jest jeszcze chmura. Ok. Teraz fala i liść. Fala. Fala. Liść, liść, a liść. I tu mamy jeszcze falę. Ok. Następne dwa. Żółw i flaming. Żółw i flaming. Flaming. Żółw, fala jeszcze. Flaming i żółw. Żółw jest tu. Flaming. Ok. Następnie, co my tu mamy? Rozgwiazdę i delfina. Delfin jest tu. Delfin i rozgwiazda. Rozgwiazda. Delfin. Ok. Następnie kolejne dwa to jest tęcza i kapelusz. Tęcza i kapelusz. Tęczę mamy tu. A tęcza i kapelusz. Tu jest jeszcze żółwik. Mamy kapelusz.
Następne dwa to palma i kostium. Palma. I tu mamy kostium. Następnie wiadro i termometr. Termometr. Wiadro. Wiadro i termometr. Termometr jeszcze jest tu. I następne dwa to deska i napój. Deskę mamy tu. Deska jest tu. Mamy linię, super. Czyli dyszka. Napój i deska, tak? Napój i deska, napój jest tu. Ok, czyli wszystko. Następne dwa to shorty i parasol. Parasol i shorty. Shorty. Parasol i parasol, kolejna linia. Super. Kolejna dyszka. Tu mamy jeszcze shorty. A teraz okulary. Okulary są tu. Okulary są tu. I tu mamy okulary. I tu są jeszcze okulary. A tu był jeszcze napój. Był napój, czy nie było napoju? Był napój tu. I co my tu jeszcze? Ostatnia. Lody. Lody są tu. No i chyba to wszystko. Czyli tu mamy dyszkę i tu jest dyszka, czyli na to wychodzi, że na tej zdrapeczce mam 20 zł. Zobaczymy sobie kontrolne G, czyli 20 zł. Super. Bardzo fajnie. I ostatnia Money Maker z numerkiem 15. Tutaj szukamy worka i wygrywamy przypisaną kwotę i sztabki i wygrywamy dwukrotność, czyli mnożymy razy 2. I wygrywające liczby. Co my tu mamy za wygrywające liczby? Już dawno tej zdrapeczki nie drapałam. 58, 23, 59, 14 i 34. A mam 28, nie ma. 11 nie ma. 56 nie ma. 19 nie ma. 36 nie ma.
55 nie mamy, 47 nie mamy, 49 nie mamy, 27 nie ma, 25 nie mamy, 18, 24, 43, 41, 51, 13, 53, 52, 29 i 57. Czyli na tej zdrapeczce nie mamy nic. Zdrapeczka przegrana. Mamy G, P. Czyli podsumowując, dzisiaj był miks za 50 zł. I tak, Paradiso. Trochę oddalę. Paradiso zwróciło nam 20 zł. Szmaragdowy dolar się zwrócił, mamy dyszkę. I Super 7 też się zwrócił, mamy 2 zł. Czyli razem mamy 32 zł na wydane 50, więc 18 zł jesteśmy na minusie. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmie. Cześć!